Tu będzie miało miejsce wielkie derbowe starcie pomiędzy Cracovią a Wisłą Kraków. Piłkarze w asyście sędziów są wyprowadzani na murawę. Cracovii Wojciech Jankowski do boju posyła następującą jedenastkę. Oskar Szyptur w bramce 31, Mateusz Golus 6, 10 Mateusz Tabisz, 17 Fabian Sowiecki, 21 Maksymilian Czerwiński, 23 Fabian Bzdyl, 25 Franciszek Zubik, 45 Dawid Kaczor, 47 Bartosz Zgłobik, 50 Franciszek Dziewicki, 99 Wiktor Mamroł. Maciej Kuropatwa z województwa śląskiego poprowadzi te zawody. Pomaga w zestawieniu osobowym w bramce 1 Wiktor Sierda, 2 Maciej Pachel, 3 Aleks Bugaj, 4 Jakub Nowiński, 5 Maciej Jania z numerem 6 Maksim Cimbaliuk, 7 Dawid Gab, 8 Jan Molenda, 9 Hugo Wojna Orlewicz, 10 Tomasz Dusik, 11 to Filip Paniowski. Tak prezentuje się skład drużyny prowadzonej przez trenera Karola Nędzę. Jest ustawienie bazowe Cracovii, takie Wisły, jak mogą Państwo obserwować, i rozpoczął już piłkarz Cracovii. Jest okazja dla Cracovii. Drybling i dośrodkowanie, jest uderzenie i grający z numerem 11, teraz już mamy pewność, Wiktor Mamroł uderzył na bramkę Sierdy. Mieliśmy wątpliwości co do tego, jakaś zmiana zaszła. Najpierw miał grać piłkarz z numerem 99. Potem dobre wyprowadzenie piłki, przetransportowanie jej do sektora, z którego można dośrodkować i zgrać tą piłkę. Wygląda to obiecująco. Jeszcze uderzenie zamykającego akcję Jan Molenda. Bardzo dobre uderzenie, świetna akcja, bowiem od początku to wyglądało bardzo składnie, precyzyjnie. Zabrakło jedynie tego ostatniego elementu. Natomiast szybko naciskany piłkarz Wisły wycofuje do Sierdy. Golkiper Wisły też ma problemy, ależ strata! Jest bramka dla Cracovii! Ależ sytuacja! No niespodziewany błąd bramkarza Wisły i wykorzystał to z bezwzględnością Maksymilian Czerwiński, który zbiera gratulacje. Długo zwlekał z zagraniem piłki Sierda i skończyło się to bardzo źle dla bramkarza Białej Gwiazdy. Przyjęcie, potem ratował się takim wybiciem, tyle że uprzedził go piłkarz Cracovii. Z pierwszej piłki uderzył Maksymilian Czerwiński, zdobywając bramkę w tym meczu numer 1. Wielka praca zawodnika Cracovii. Tak naprawdę ta asysta, zmuszenie do błędu Sierdy to jest 90% rozgrywki trzecioligowe. Tymczasem Cracovia ma okazję, dwóch piłkarzy bierze udział w tej akcji, ale podciągają kolejni. Jest szansa na to, by zagościć w polu karnym Sierdy, tym razem bramkarz Wisły bezbłędnie interweniuje w tej sytuacji. Na pewno taka interwencja podbuduje psychicznie tego golkipera, który w tej sytuacji naprawdę musiał wykazać się Dobrym ustawieniem. Piłkarze Wisły za sprawą Bugaja mają okazję. Jest gra na jeden kontakt. Dusik z uderzeniem broni Sierda. Dobra okazja, ale na posterunku. Dobra akcja na jeden kontakt. To przyspieszenie było bardzo znaczące dla dynamiki tej akcji. Zakończenie strzałem przez Dusika. Wykorzystać. Natomiast zobaczymy, jak ta akcja się będzie zapowiadać. Okazja dla Cracovii. Bardzo efektowny rajd. Czy będzie dogranie? Jest strzał na bramkę Sierdy. Bardzo imponujące było to wejście grającego z numerem 10 Mateusza Tabisza. Minął jednego. Brakło tego finalnego akcentu w postaci uderzenia, czy też lepszego dogrania. Jest okazja dla Wisły! I pytanie, jaka interpretacja? Nie widzę tutaj decyzji sędziego. Dopiero teraz jest wskazanie na jedenastkę pierwszej połowy. Maciej Kuropatwa też jakby zwlekał, czekał na konsultację z arbitrem. Pytanie, czy tutaj faulował Dziewicki. Analizujemy, jak to wyglądało. Hugo Wojna-Orlewicz, podanie piłki do środka. Był tam. Czekamy na wykonanie. Hugo Wojna-Orlewicz. Szyptur, jest bramka dla Wisły. Hugo Wojna-Orlewicz doprowadza do wyrównania. 46. minuta. W zasadzie pierwsza minuta czasu doliczonego i piłkarze Wisły pakują piłkę do siatki, mówiąc kolokwialnie, do szatni drużynie Cracovii. Będzie miał okazję ku temu, by dośrodkować. Cymbaliuk spod chorągiewki. Został w bramce Szyptury. Bardzo blisko byli teraz piłkarze Wisły, a konkretnie grający z numerem 8 Jan Molenda. I gdyby było więcej precyzji, to piłkarz z rocznika 2007 cieszyłby się z bramki. A niewygodny rywal dla obrońców. Tymczasem jest okazja dla Baniowskiego. Baniowski, zejście do środka, Baniowski, uderzenie! Jest druga bramka dla Wisły, autorem Filip Baniowski. Ależ sytuacja, niepozornie wyglądał ten strzał w pierwszym momencie, ale wykończenie zabrakło niewiele ku temu, by gdzieś tą piłkę zablokować, ale Baniowski zrobił to na tyle precyzyjnie, że umieścił piłkę w siatce. Analizujemy, co wydarzyło się na linii około 20 metra. Uderzenie po ziemi. Czy był tam? Mieli prowadzenie, potem wyrównanie Hugo Wojna-Orlewicza i Wisła przed kolejną okazją. Jest uderzenie, broni Szyptur, ależ sytuacja teraz, byli blisko piłkarze Wisły, by po raz trzeci w tym meczu Szyptur wyciągał piłkę z siatki. Sam z siebie też nie jest chyba zadowolony, bo to zagrożenie zaczęło się od jego zagrania, a Cracovia ma rzut wolny, konkretnie Wiktor Mamroł.
Dogranie piłki w szesnastkę, ależ blisko byli teraz piłkarze Cracovii, ale też gdzieś tam zabrakło wykończenia. Był tam ustawiony Kaczor, jest na przedpolu Tabisz, dwaj piłkarze w asekuracji, aż siedmiu piłkarzy w szesnastce, ale Cymbaliuk tą piłkę podbija, jeszcze uderzenie, broni Sierda, ale też jest sygnalizacja sędziego liniowego. Niemniej jednak Sierda na posterunku i tak naprawdę to jest druga sytuacja, w której musiał interweniować się w drugiej połowie. Przenosimy się już na połowę drużyny Wisły, bo tutaj koszmarny błąd tym razem popełnił bramkarz drużyny Cracovii Szyptur. Można powiedzieć, jeśli chodzi o błędy bramkarzy, mamy 1-1. Sierda teraz tonie w objęciach kolegów, bo niejako też chyba rozumie sytuację golkipera Cracovii, który w tej sytuacji zawinił i Wisła już ma 3 bramki, 80. minuta. Wisła 1-3. Praktycznie nie widzieliśmy tej sytuacji, bo jeszcze analizowaliśmy to, co wydarzyło się w polu karnym Wisły. Przenieśliśmy się natychmiastowo. Jeszcze dogranie piłki w pole karne i to jest trafienie samobójcze. Ależ interwencja feralna w skutkach gracza z numerem 25. Franciszek Zubik notuje trafienie samobójcze, a Wisła ma czwarte w tym meczu trafienie. Jest trafienie Zubika. No, prawdę mówiąc, sytuacja z pozoru niegroźna.
Na to.
Już jest Tabisz, jest być może jedna z ostatnich okazji na to, by zagrozić bramce Sierdy. Dribbling, uderzenie i blisko, bowiem słupek ratuje tym razem drużynę Wisły. 14 Michała Prochwicza jest ostatnim w tym meczu. Maciej Kuropatwa kończy dzisiejsze zawody drugiej kolejki Centralnej Ligi Juniorów w kategorii do lat 19. Cracovia na własnym obiekcie przegrywa z Wisłą 1-4. Jest radość w zespole Wisły, jest smutek i rozgoryczenie w drużynie Cracovii, która notuje pierwszą porażkę w tym sezonie, natomiast Wisła w drugiej kolejce zdobywa komplet punktów. 1.